Cześć siemanko, jestem Zgredzio, a w tym filmie pokażę wam wszystkie wyzwania szóstego tygodnia w sezonie dziewiątym. Na sam początek mamy wyzwania darmowe, tym razem znowu pięcioetapowe. Jedyne co musimy zrobić, to wylądować w pięciu lokacjach, znów w odpowiedniej kolejności. Oczywiście pamiętajcie, że musimy to zrobić w różnych meczach. Najpierw lecimy na pagody pomyślności, zalew zdobyczy, później na szemrane szyby, na lodowe lądowiska, a na końcu na widmowe wzgórza. W drugim darmowym wyzwaniu musimy zadać przeciwnikom pięćset obrażeń z jakiegokolwiek S M G. Zanim przejdziemy do wyzwań karnetu bojowego, zostało nam ostatnie darmowe wyzwanie. Jest one znów etapowe. Aby zrobić każdy z trzech etapów, musimy udać się na gorące punkty, czyli te miejsca, które na mapie są oznaczone kolorem złotym. Najpierw musimy przeszukać trzy skrzynki w tych punktach, w kolejnym meczu znaleźć trzy pojemniki z amunicją, a następnie wyeliminować przynajmniej jednego przeciwnika. Wszystko w gorących punktach. Teraz pora na wyzwania dla posiadaczy karnetu. Są one bardzo proste i wymienię je tylko pokrótce. Do naszych obowiązków należy zadać obrażenia pojazdom przeciwnika, użyć zmieniacza burzy w trzech różnych meczach, użyć dwóch różnych pojazdów w jednym meczu oraz wyeliminować trzech przeciwników albo na podium, albo na zgubnych ziemiach. Lub tu i tu. Na ten tydzień niestety nie mamy żadnej ukrytej gwiazdki bojowej do znalezienia, a jedyne co dostajemy za wykonanie wszystkich zadań to sześć tysięcy punktów doświadczenia. A na dziś to wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, trzymajcie się i cześć.